Witam serdecznie na tradycyjnym spotkaniu noworocznym w Szamotułach, na które to spotkanie od zawsze składa się koncert noworoczny, a od ubiegłego roku również pewna miła, uroczysta, ale i krótka ceremonia. Od ubiegłego roku poprzedzonego wręczeniem pewnego wyróżnienia, jednego dla jednej osoby w każdym roku, którą uznano za szczególnie wyróżniającą się w pracach swoich dla miasta Szamotuły i rozsławiającego imię tego miasta w świecie. Dziś to wyróżnienie odbierze muzyk, kompozytor, producent filmowy, który urodził się w Szamotułach. O jego osiągnięciach mógłbym powiedzieć wiele, ale ponieważ, jak wspomniałem, jest filmowcem, to proponuję, żeby opowiedział o nim film. Zapraszam.
Symbolizująca nasze miasto wieża od ubiegłego roku nabrała nowego znaczenia. Wyróżnienie o tej samej nazwie przyznawane jest szamotulanom, którzy w szczególny sposób zasłużyli się dla naszego miasta lub swoimi wybitnymi osiągnięciami rozsławiają Gród Halszki. Wyróżnienie Wieża 2014 numer 1 podczas ubiegłorocznego koncertu noworocznego otrzymał profesor Radek Bukowski, lekarz i naukowiec o wybitnych światowych osiągnięciach. Kolejną wieżę numer 2 otrzymał z rąk burmistrza Włodzimierza Kaczmarka prezydent RP Bronisław Komorowski podczas uroczystości w Pałacu Prezydenckim w Warszawie. Statuetkę Wieża 2015 numer 3 otrzyma pan Piotr Mikołajczak, urodzony i wychowany w Szamotułach, muzyk, kompozytor i producent filmowy. Piotr Mikołajczak, syn Romana i Teresy Mikołajczaków, urodził się w 1966 roku w Szamotułach. Miasto Wacława z Szamotuł ma niewątpliwie długie tradycje muzyczne. Może to właśnie przekazywany w genach z pokolenia na pokolenie talent muzyczny i wyjątkowa wrażliwość artystyczna spowodowały, że pojawił się ktoś taki jak Piotr Mikołajczak.
Piotruś był dzieckiem bardzo kochanym, sympatycznym <laughs> dla mnie.
Trudny był też dzieckiem w niektórych momentach. Wybierał zawsze swoją drogę. Nie zawsze po linii rodziców, ale był dzieckiem pełnym pomysłów, temperamentu i oczywiście jego zamiłowanie od początku jednak było bliskie muzyce.
Od czasu dzieciństwa pan Piotr przejawiał wyjątkowe zamiłowanie do gitary.
Pokochał gitarę, ta gitara była jego pierwszą miłością. Nie rozstawał się z tą gitarą, nawet w ciągu nocy miał gitarę zawsze przy swoim łóżku.
Niewątpliwym krokiem milowym w jego rozwoju muzycznym była nauka na Wydziale Rozrywkowym Poznańskiej Szkoły Muzycznej imienia Czesława Niemena, gdzie razem z Pawłem Bączkowskim, również znanym szamotulskim muzykiem, doskonalili swój artystyczny warsztat i dawali pierwsze spontaniczne koncerty.
Graliśmy i śpiewaliśmy wszędzie, gdzie nas o to poproszono. Podróżowaliśmy zawsze ze swoimi gitarami. Występowaliśmy w knajpkach, na ławkach, w parku, nawet w przedziale kolejowym, kiedy dojeżdżaliśmy do studium piosenkarskiego w Poznaniu. Zawsze o 7:30 obowiązkowa jajeczniczka w barze mlecznym przy ulicy Głogowskiej, a potem w tymże barze obowiązkowy koncert dla klientów. A w szkole muzycznej nie mówiono o nas inaczej jak chłopaki z Szamotuł. Myślę, że każdy artysta, gdziekolwiek jest, powinien pamiętać o swoich korzeniach. Gratuluję i wszystkiego najlepszego, Miki.
Czasy młodości pana Piotra to okres burzliwych polskich przemian. Piosenka była wówczas sposobem komunikowania się młodych ludzi, formą protestu i wyrażania swoich poglądów, co często narażało ich na konflikt ze szkołą.
Jak był okres stanu wojennego, czy inne jakieś takie trudne sprawy, no to Piotruś przynosił gitarę, grał pieśni patriotyczne, co się nie podobało za bardzo dyrekcji. No ale po małych jakichś takich rozmowach z dyrekcją i z profesorami dochodziliśmy zawsze do porozumienia. No, nie miał nosić tej gitary do szkoły, ale jeszcze ją czasem z domu przemycał.
Trudno było im również przekonać rodziców do tego, co robią.
W pewnym momencie zrozumiałem, że nie mogę postępować wbrew jego naturze, że w jego duszy gra muzyka i muszę się z tym pogodzić.
Piotr Mikołajczak nie był tutaj wyjątkiem, ale jego niezłomność w dążeniu do wytyczonych celów i duża tolerancja mamy pozwalały na ich realizację.
Myśmy mieli przed tatusiem dużo tajemnic swoich, które musieliśmy niestety ukrywać, bo tatuś nie bardzo tam był za tą gitarą, żeby grał na gitarze i żeby jeździł po koncertach. No i tak coś niecoś dowiadywał się, a coś niecoś było naszą tajemnicą.
Jako kompozytor debiutował muzyką do cyklu reportaży Adama Sikorskiego Dziś przed nami. W 1995 roku rozpoczął współpracę z Teatrem Telewizji, komponując muzykę do spektakli oraz do reklam radiowych i telewizyjnych. Od 1998 roku związał swoją działalność z wytwórniami fonograficznymi, m.in. z Sony Music Polska, gdzie objął funkcję dyrektora artystycznego. Szerszej publiczności dał się poznać jednak jako jeden z jurorów w programie telewizyjnym stacji TVN Droga do Gwiazd.
Piotrek zawsze mówił: mama, zobaczysz, jeszcze będziesz mnie widziała w telewizji. A ja mówię: dobra, Piotruś, bardzo się z tego cieszę, ale tata na pewno w to nie uwierzy.
No i tata nie wierzył, ale mama go twardo tam tą drogą prowadziła, no i jakoś nam się udało. Piotruś rzeczywiście zrobił to, co powiedział.
Na początku 2003 roku zrezygnował z pracy w Sony i wyjechał do Francji, gdzie współpracował z grupą producencką Audioplanet i Chrisem Górskim. W kolejnych latach dał się poznać również jako autor muzyki filmowej, komponując muzykę do filmu w reżyserii Macieja Żaka Ławeczka oraz komedii romantycznej Rozmowy nocą.
Na ekranie kinowym zobaczyłem mojego syna, nazwisko mojego syna jako kompozytora muzyki do filmu, z czego byłem bardzo dumny.
Po powrocie z Francji w 2010 roku pan Piotr skupił się na produkcji telewizyjnej. Dla programu pierwszego Telewizji Polskiej wyprodukował program rozrywkowy Śpiewaj i walcz. Jest również producentem serialu dokumentalnego Operacja Życie. Obecnie jest producentem wielokrotnie nagradzanego filmu dokumentalnego o tragedii wołyńskiej Jeżeli zapomnimy o nich. Jego firma Rock'n'Roll Production od wielu lat jest głównym producentem spotów reklamowych dla kas kredytowych Stefczyka z udziałem Artura Żmijewskiego. Z Arturem Żmijewskim występuje również okazjonalnie z recitalem autorskim. Podsumowując te imponujące dokonania, nasuwa się wniosek, że oprócz koniecznego talentu muzycznego i kompozytorskiego do zaistnienia na arenie krajowej, a tym bardziej międzynarodowej, potrzebny jest nie tylko przysłowiowy łut szczęścia, ale również wyjątkowa umiejętność przekonywania do siebie innych osób. Pan Piotr potrafił doskonale połączyć wszystkie te atuty, dzięki czemu dziś możemy być dumni z takiego właśnie szamotulanina. Przykład pana Piotra może być inspiracją dla ambitnych i utalentowanych młodych ludzi. Upór i determinacja pozwala bowiem przełamywać wszelkie bariery i nawet z poziomu małego miasta wspiąć się na wyżyny, osiągać wymarzone cele i przy okazji być chlubą jego mieszkańców.
Zapraszamy głównego bohatera, samego laureata, pana Piotra Mikołajczaka. Zapraszamy. Szamotulską wieżę wręczy i laudację wygłosi pan burmistrz Włodzimierz Kaczmarek. Zapraszam.
Szanowni Państwo, w imieniu własnym oraz wszystkich mieszkańców miasta i gminy Szamotuły, zgromadzonych tutaj dostojnych gości, złożyć panu Piotrowi z serca płynące podziękowania, wyrazy głębokiego uznania oraz szacunku. Życzę panu dalszych sukcesów w dziedzinie filmu i muzyki, z których wszyscy jesteśmy tak dumni. Życzę wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i rodzinnym, stanowiącym dla pana tak wielką wartość i wsparcie. Niech wyróżnienie dzisiejsze w postaci wieży 2015 stanowi dla pana swoistego rodzaju wspomnienie i przypomnienie o tym, że pomimo dzielącej nas na co dzień odległości w związku z pana pracą w stolicy, Szamotulanie pamiętają i pozostają wdzięczni.
Ogromnie cieszy nas fakt, że chętnie odwiedza pan Gród Halszki, swoje rodzinne miasto. Zapraszamy więc do przyjazdu do Szamotuł, ilekroć czas panu na to pozwoli.
Dobry wieczór. Chciałem na początku powiedzieć, że to dla mnie wielki zaszczyt i bardzo dziękuję panu burmistrzowi i kapitule za to wyróżnienie. Z drugiej strony chciałem powiedzieć, że ta wieża towarzyszy mi całe życie, bo jak byłem taki malutki, to właśnie w cieniu tej wieży na ogródkach działkowych bawiłem się, na ogródkach moich dziadków. I zawsze na ogródkach przy Wojska Polskiego na takiej karuzeli kręciliśmy się z kolegami, więc zawsze, zawsze tą wieżę widziałem. Chciałem przede wszystkim bardzo podziękować jeszcze raz burmistrzowi i kapitule. Chciałem podziękować w tym miejscu wszystkim ludziom z Szamotuł, bo bez was, bez tego środowiska mnie by tutaj nie było, ani tam. Chciałem podziękować bardzo moim rodzicom za to, że są. Bardzo was kocham. Chciałem podziękować... Udało się. <laughs> Chciałem podziękować mojej żonie Magdzie, mojemu synowi Kubie, który tutaj jest, mojej córce, która przygotowuje się do matury. Oni wiedzą, jak to jest żyć z artystą, to naprawdę nie są rurki z kremem. Czasami jest ciężko. Trwajcie dalej. Mojej całej rodzinie, mojej siostrze, szwagrowi, Ani i wszystkim, którzy tutaj z mojej rodziny są, ale także moim nauczycielom. Dziękuję wszystkim moim przyjaciołom, bo ta nagroda jest również taką nagrodą trochę dla naszego środowiska. To jest trochę takie środowisko dzieci stanu wojennego. Pomyślałem sobie też, co nas łączy z Radkiem, który rok temu tę nagrodę odebrał. I myślę, że tak naprawdę oprócz tego, że się tu urodziliśmy, że pani Maria Wąsik była naszą wychowawczynią w podstawówce, to łączy nas przede wszystkim pasja. I wszystkim młodym ludziom z Szamotuł i z całej Polski życzę, żeby mieli pasję, bo jak mają pasję, To naprawdę wszystko się uda. Trzeba bardzo wierzyć w to, co się robi, a reszta przyjdzie sama. I przeczytałem wczoraj jeszcze na koniec wypowiedź pana profesora Pendereckiego, który napisał, że jak się komuś w Polsce udaje, wyjeżdża za granicę, tak jak ja wyjechałem w pewnym momencie z moją rodziną, to wszyscy mu bardzo zazdroszczą i nigdy go nie nagradzają. I chciałem z tego miejsca powiedzieć, panie profesorze, może w Krakowie tak jest, ale w Szamotułach jest zupełnie inaczej. Dziękuję państwu.
Bianco vestita, dall'uscio dischiude trentoi, di già con le rose sue dita, carezza di fiori lo suo. Commosso da un fremi al cano, intorno al criato già va, e tu non di desti e di mano, mi sto qui dolente a cantare.
Proszę Państwa, teraz ponownie zapraszam pana burmistrza, potem pana wojewodę, pana marszałka i pana starostę i poproszę o złożenie życzeń noworocznych.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny możemy w tak zacnym gronie spotkać się na koncercie noworocznym. Chciałbym Państwu podziękować za to, że jesteśmy razem tak tłumnie tu dzisiaj, ale chciałem również Państwu serdecznie podziękować za udział i wsparcie w ostatnich wyborach samorządowych. Drodzy Państwo, 4 lata minionej kadencji to szereg różnych zdarzeń. Najważniejszym w ramach podsumowań, można powiedzieć, to było to, że tak jak zwyczajowo w trakcie kadencji wydawaliśmy na inwestycje około 40 milionów, tak w ostatniej kadencji środki przeznaczone na inwestycje w gminie Szamotuły były blisko o 100% większe. Drodzy Państwo, stało się tak dzięki wsparciu Unii Europejskiej, z której korzystaliśmy w tamtym rozdaniu. Przed nami kolejna perspektywa, którą nauczeni już poprzednimi latami chcemy wykorzystać optymalnie. Dlatego w tym miejscu chciałbym zwrócić się do pana marszałka i do pana wojewody, aby na mapie rozdysponowywanych środków znalazły się również Szamotuły, które czekają na jeden ważny element, panie wojewodo, panie marszałku, obwodnica, nasza kochana obwodnica. Życząc Państwu wszystkiego najlepszego, zarówno tego wieczoru, jak i w całym 2015 roku, życzę wszystkim, aby cała kadencja, ta nowa, przyszła kadencja nie była gorsza od tej, której minęła, żebyśmy w zdrowiu doczekali kolejnych koncertów noworocznych, kolejnych nominacji i kolejnych wspaniałych ludzi Szamotulan. Dziękuję bardzo.
Panu Piotrowi chcę pogratulować, dlatego że otrzymać jest to trzecia wieża bezpośrednio. Pana poprzednikiem był prezydent Rzeczypospolitej, który dostał, także gratuluję, na pewno pan będzie długo pamiętał. I zazdroszczę trochę też, bo rzeczywiście naprawdę okazja była wyjątkowa. Szanowni Państwo, nowy rok to nowe szanse, nowe możliwości. Za nami stary rok, bardzo ważny, 25 lat od odzyskania wolności przez Polskę, 10 lat Unii Europejskiej. Pan burmistrz już wspominał, co to znaczy, na co liczymy po tym wejściu. Państwu wszystkim życzę oczywiście zdrowia i myślę, że dobrze by było, żeby w dalszym ciągu tych utalentowanych szamotulan było coraz więcej.
Taki pan jak pan, zagraniczny pan, powinien wiedzieć sam, co i kto i jak, a gdy klepki brak, niech nie pcha się do dam.
Wielce szanowne panie, szanowni panowie, przed wielu laty, w epoce, jak niektórzy mówią, słusznie minionej, miałem przyjemność mieć szefa z Szamotuł i wówczas rozmawialiśmy, a on mówi, ale pamiętaj, to jest miasto obywatelskie. Ja wtedy nie bardzo nawet rozumiałem, o co chodzi, ale potem przez lata, poruszając się po Wielkopolsce, poznając różne środowiska, już wiem, że Szamotuły to miasto obywatelskie, to miasto tradycji, to miasto wytężonej pracy, to miasto sukcesów. I chodzi o to, aby lata następne potwierdzały to stwierdzenie. Panie i panowie, chciałbym życzyć, aby ten rok 2015, który się rozpoczął, dla Szamotuł, dla wszystkich państwa, dla Wielkopolski, dla Wielkopolan, był rzeczywiście rokiem dobrym, rokiem dobrym w całym tego słowa znaczeniu, w tym również w przygotowaniu do obwodnicy. Wszystkiego dobrego, szanowni państwo.
Brunetki, blondynki i rudej szatynki całować chcę. Lecz przyznam się, o jednej tylko się nie. Tej Wyśnionej, wymarzonej dam serce swe.
Szanowni Państwo, zacni, wspaniali goście dzisiejszego spotkania. Spotykamy się w Szamotułach, w stolicy naszego pięknego powiatu. Choć Szamotuły są stolicą powiatu szamotulskiego, to najważniejszą gospodarczo gminą są Wronki z racji olbrzymich firm, które tam działają. Najbardziej ruchliwa droga, czyli autostrada, przebiega przez gminę Duszniki. Także te ważne elementy są poza stolicą powiatu, ale nasza gmina, stolica powiatu, to wszystko łączy. Połączyła te wszystkie interesy, oczekiwania, marzenia w 2014 roku. Ja pragnę bardzo krótko życzyć wszystkim mieszkańcom i Szamotuł, stolicy powiatu, i wszystkich gmin, mieszkańców, którzy są tutaj dzisiaj z nami obecni, aby przez ten 2015 rok ta cecha z nami pozostała, żebyśmy potrafili łączyć cały powiat. Życzę Państwu, aby rok 2015 był rokiem dobrym. Wszystkiego dobrego.
Che bella cosa una giornata di sole, l'aria serena dopo una tempesta. E l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una giornata e sole. Ma col sole più bello è, o sole mio, sta fronte a te. O sole, o sole Stai fronte a te, stai fronte a te. Harmonia nobile. O sole, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te. Vincent Schirmacher.